Siema widzowie, w tym filmie tepam się do graczy, ale mogę używać tylko siekiery oraz łuku do pokonania ich. Jeszcze na wstępie szybkie ogłoszenia parafialne, został zakupiony przeze mnie nowy mikrofon, a dokładniej Shure MV7X, także jakość audio od następnego filmu powinna być na jeszcze lepszym poziomie oraz macie jeszcze ustawienie mojego celownika na Federze, przypominam, że gram na Federze, bo wiele osób się o nie pytało i oczywiście w tym filmie jest również losowanie na licenc 150 lajków pod tym filmem. Jedyne co trzeba zrobić, to zostawić suba, lajka oraz komentarz ze swoim nickiem. Macie jeszcze tutaj zwycięzców z poprzedniego odcinka i ja już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Dobra, tepnąłem się już do jakichś osób pierwszych, okej. Jazda, lecimy, lecimy z nimi. Dobra, ty, bijej, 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 bijej ich z siekiery pierw. Okej. <laughs> Jak to w ogóle wygląda, to jeszcze nie mogę ich trafić z tej siekierki. Dobra, gościu dostaje niezłe kryty z tej siekiery. Dobra, ty, ja mu nic nie zadaję za bardzo, ale spróbuję z tego łuku trochę, go teraz tutaj podziabać, że tak powiem. Dobra, zjem sobie refilka. Ty, naprawdę już zorał, kurde. Ja cię kręcę. A nie, jest tutaj, dobra, okej. Dobra, jest. Pięknie, pięknie, że tu jest. Dobra, lecę w niego w takim razie. Dostaję jakieś kryty. Dobra, jazda. Kolejny kryt, gościu. Ty, ta siekierka to coś mu chyba zadaje, jak on se perełkę cyka. Dobra, zjem sobie mięsko. W sumie ekonomicznie, a co tam? On w ogóle do jakiejś dziury wpada, ale widzę, że wytepał. Ty, no nie ma już go, widzę, zorał. Dobra, to był taki tak pierwszy test tak naprawdę tej siekiery z tym łukiem. No nie było źle, nie ukrywam. Nie było źle, no ta siekierka ma 13 jednak atak damage, no to tu trochę ta siekierka powinna zadawać, ale chciałbym bardziej właśnie ten łuk trochę potestować, ale też zobaczymy jakie będą tutaj predyspozycje do tego. Dobra, lecimy dalej. Dobra, jestem już u kolejnej osoby. Tu jest w ogóle jakiś Steve'ek, jakieś Steve'ki się dwa biją. Ty, dropa został z niego, okej. Dobra, zostawiamy go w cobwebie i zobaczymy, ile zajmie mi strzał, żeby go zabić. O, dwie strzały, czyli jedna strzała zadaje około tam powyżej tam 5 serc. Także no, bardzo w porządku. No i w ogóle mam z nich dwa dropy. Dobra, jest tu jakiś gościu kolejny bez seta. W ogóle, nie wiem, tepam się do tych ludzi wszystkich, a oni tu bez seta są. Ty, kolejny gościu bez seta. Dobra, pierw zabijemy sobie tego gościa. Dobra, poty, pyk, pyk, jazda. No i został zabity. A tam jest ten jego kumpel i ten jego kumpel też muszę go hitnąć, muszę go hitnąć. Dobra, dostał hita jednego. Okej, ma po łódce. Dobra, ma kolejny raz po łódce. Dobra, i zabijemy ich dwóch. Dobra, fajnie. Ty, już mam 5 mystery boxów w takim krótkim czasie. Mega. Przytepałem się w ogóle do kolejnych jakichś oponentów tutaj. Nie wiem, co tu jest grane, ale tu jakiś gościu na niewidce chyba był, nie? Dobra, zabijam, ty. Co jest grane w ogóle? Tu pełno jakiś multikon było. Dobra, przetepałem się do jakiegoś gościa. Jazda, lecimy. Lecimy z tematem. Przetepałem się do jakiegoś Zetiego. Jazda. Lecimy. Kolejny został zabity. Okej, tu jakieś Steve'ki jeszcze są. Lecimy. Sebusia został pozabijany na hita również. Dobra, pięknie. Kolejny i kolejny. Dobrze, dobrze. Kolejna osoba została zabita. Dobra, mam z nich tylko jednego Mystery Boxa na plus w sumie. Ale kit z tym, lecimy.
Dobra, ale dostał oklep ostry. Dostał ostry oklep. Dobra. Lecimy, lecimy teraz z tym wszystkim, siłką. Dobra, ja dostaję ładny, ładny tutaj oklep z tej siekiery. Dobra, dobra, dostaję, dostaję, dostaję tych strzał, okej. Zjem sobie refilka, bo mi dosyć dużo HP zadaje. Dobra, muszę sobie podorać trochę, pyk. Okej, tu jest jakaś dziurka, to sobie od razu podoram. Dobra, jest pięknie. Dobra, ale dostaję, dostaję, dostaję ładny oklep, naprawdę. Dobra. Gościu. Dobra, dostaję, dostaję w kratce ostry, ostry oklep, naprawdę. Dobra, jazda, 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 dostaję. Dobra, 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 ej, ale to jest OP i teraz będzie orał. Jakie to jest OP ta taktyka z tymi komłebami i z tym wszystkim. Ja cię kręcę. Dobra. Ej, ale podejrzewam, że dosyć dużo mu zabrało mu dosyć dużo hapa. Ale jest taktyka jak najbardziej OP. <laughs> Dobra, ja stąd w takim razie spadam, jak to się nie chce ze mną. Na górze jest faktycznie ta taktyka totalnie jakby nie tyle co bez sensu, co po prostu słaba jest na górze. Ale pod ziemią, jak jest ktoś w komłebie, to jest naprawdę mega, mega OP. Tylko że niestety zora, bo nie zdążyłem go tam zabudować, no ale mówi się trudno. Lecimy, jazda, jestem z nim w kratce. Lecimy, teraz możemy. Lecimy, lecimy w takim bądź razie. Dobra, zabuduję tylko go. A czemu nie mogę? Nie mogę tego zrobić podczas walki, aha. To jest grane, czemu nie mogę zabudowywać podczas walki? Ej, no tego to się nie spodziewałem. Dobra, dowalam go z siekiery. Jazda. Dopierdzielam gościa z siekiery. Dobra. Tylko bym musiał mieć jeszcze siłkę, ale kit z tym. Dobra, gościu dostaje, ty, chłop po totemie, dobra, zabiję go zaraz tym. Zabiję go, zabiłem go, zabiłem go, zabiłem go, zabiłem go z tym łukiem jeszcze. Ja pierdzielę, dobra, tu jest jego kumpel, ten zlucio jakiś, tu jest w ogóle krwi jest, ale nie, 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 ej, nie mam żadnej siłki, naprawdę? Ty, nie mam żadnej siłki, dobra, walę se, o nie, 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 nie to, nie to. Dobra, siłka, siłka, siłkę potrzebuję, powiedzcie, że ten gościu miał jakąś siłkę. Dobra, tego Zucio, ten Zucio to widzę ma dobre statystyki, bo mi dosyć dużo zadaje hapa. Ty, w ogóle ta odporność, co ja mam na takim poziomie, nic mi nie daje kompletnie. To jest też zepsute. Dobra, będę trzeba... Tego Zucio, to dobra, mam plan na niego, widzowie. To jest tylko kwestia, czy to się powiedzie. Ten Zucio, myślę, że tak. Myślę, że o właśnie, o tym mówię. Taki Zucio to... Właśnie, i w pasce w komłebika, no jest walony w komłebie. Jest walony w komłebie. I lecimy. Lecimy z takim Zuciem na przykład sobie. Taki Zucio co? I taki Zucio to już nie ma co sobie zrobić. Dobra, ja sobie zjem jeszcze refilka. Ty, ale ten komłebik to był niepotrzebny jeden teraz. Ten jeden był mega niepotrzebny. No i co? Zucio ewidentnie tutaj. Ewidentnie jest tutaj łamany. Dobra, wbijam sobie do niego jeszcze. Ale nie, no ten jeden kill to naprawdę ładny, ładny.
Ładny, ładny. Spróbuję go w ogóle podkopać. Dobra, dostaję ładny damage z tego. Widzę, że już się chowa tutaj trochę. Trochę. Spróbuję go podkopać i mu cobweba po prostu postawić, to wtedy będzie... O właśnie, coś takiego chciałem zrobić. Dobra, on sobie siekierkę, co ja tam, perłę użył, ale dostaje naprawdę tutaj chyba w miarę dobry damage. Dobra, ja sobie zjem tutaj to, bo nie chcę marnować, dobra. To, pyk i Zucio tutaj przez pole minowe moje raczej nie przejdzie za szybko. Dobra, jazda, kurde. On sobie je refy tak o, normalnie, refill, refill za refem. Ej, dobra, rozwalę tylko tego cobweba tym krwiopijcem. Dobra, i Zucio jest tutaj łamany. Nieźle, Zucio. Nieźle się bawisz tutaj, Zucio. Dobra, gościu se koksa zjadł, o kurde. <laughs> Gościu już se koksa zjadł, ja cię kręcę, ale wygląda jak jeż, kurde, no jest jak jeż, gościu wygląda. Dobra, ale jest w idealnej pozycji dla mnie, idealna pozycja. O, już mu totem padł, totem mu padł, totem mu padł w ogóle. Drugi totem, drugi totem upadł, drugi totem upadł, okej. Drugi totem, trzeci totem, trzeci totem, jazda, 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 czwarty, czwarty totem. Ja cię kręcę. Kolejny, kolejny totem. Dobra, ej, jakiś kumpel go bije. Ja, jeszcze kumpel. Kumpel mu musi pomóc, bo tutaj nie daje sobie rady. <laughs> Dobra, ja walę stąd orkę w takim bądź razie. Zjem serefa jeszcze jednego. Ty, ale trzeci totem upadł. Jakie to było dobre. Trzy totemy. Dobra, to jest jego kumpel. To jego kumpla też spróbuję tak porobić. W takim bądź też razie. Jeszcze mam sporo. Ja i tak mu zoram, nie? Także spokojnie. Jego kumpel tutaj też będzie robiony, że tak to ujmę. Ty, ale że mu trzy totemy padły, to jest naprawdę mocna taktyka. Jest, to pokazuje, jakie to jest po prostu mocne. Jakie to jest po prostu mocarne, dobra. Dobra, no i gościu jest w tym, jest w cobwebie. Jesteś w cobwebie, gościu. Dobra, nie, to się nie udało teraz. Jego kumpel chyba zorał też. Tak, chyba na pewno raczej zorał, ale kurde szkoda, że go nie zabiłem, ale już mu trzy totemy, czy tam cztery nawet padły. <laughs> Ale no to naprawdę, naprawdę się udała ta sytuacja. Dobra, no jakbym miał te potki na siłkę, to myślę, że bym go dobił. Bym go dobił po prostu z tego, z siekierki, bez problemu, ale no nie miałem, to niedopatrzenie z mojej strony. No ale co zrobić? Co zrobić? Tak myślę, że akcja naprawdę bardzo, ale to bardzo, bardzo zabawna. Dobra, jest tu jakiś Zara Oficjal, okej, teraz będę go walił tych ludzi po prostu z cobwebów będę ich próbował bić. Dobra, jest byczek, no niestety nie ma sojuszu, panie byczek, unlucky. Dobra, zabijecie z tego. <laughs> Dostał jednego strzała i go zabiło. No niestety, nie ma sojuszy.
Nie ma sojuszu po prostu. Dobra, tamten gościu gdzieś zorał. No ale szybko poszło, szybko poszło, naprawdę. Bardzo szybko. Ty, ta siekierka nie jest taka zła. Wcale aż taka zła nie jest w sumie. Jak tak się teraz patrzy. Tak na to. No, nie jest zła ta siekiera. Jak najbardziej jest okej. Aha, aha, tu mnie przetepali na tego. Na tutaj Warp PvP mnie przetepali. O kurde. Ej, to się może bardzo źle skończyć. Zostałem przetepany, widzowie, na Warp PvP. Ale dobra, spokojnie, spokojnie. Jest jeszcze dobrze. A, tu już jest strefa budowania. Dobra, to jeszcze wyjdę z tego cało, na spokojnie. Dobra, czyli tak, dwie osoby mnie gonią. Sytuacja nie jest za ciekawa. Okej, wrzucę tą potę Instant Damage 2, bo czemu nie? Niech mają tutaj chłopy. Rzucę kolejną. Proszę bardzo, macie kolejną w pakiecie ode mnie, normalnie. Dobra, dostali i lecimy. I jesteście spamieni z łuku. I jesteście z łuku spamieni, także jazda. Jazda, jazda, jazda. Dobra, tylko jak ja mam to zrobić, żeby to fajnie... O właśnie, dobra. No i teraz ich mogę spamić z łuku. I dobra. Tylko czemu oni nic nie dostają? To ja nie wiem. O, teraz będą dostawać, dobra. Jazda. Jazda, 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 jazda. Dobra, zjem sobie refilka. Dobra, już kitnę z tym refilem chyba. Zjem sobie koksa po prostu. Dobra, zjadłem sobie koksika. Dobra. Bije mnie dosyć dużo osób, nie ukrywam, bo to jednak przy warpie było. Prawda, i tak bez problemu sobie stąd oram, bo sobie zjem zaraz albo Horusa, o właśnie, albo coś takiego jak Horus sobie zjem, albo taki tunelik jakiś taki fajny sobie znajdę. No właśnie, coś takiego bym sobie znalazł i jest też to jakaś opcja z orania, chociaż jest tu dosyć dużo osób, to nie wiem, czy dam radę. Ale myślę, że jak wyjdę do góry, to bez problemu tutaj. A, no przecież ja mam Cloud Bootsy, to ludzie. Już skoro ja mam Cloud Bootsy, to bez problemu tutaj, myślę. Tylko kurde, będzie ciężko. Będzie ciężko dosyć, bo... Dobra, albo nie, już jestem w sumie na górze, to nie ma tematu. Nie ma tematu, jestem na górze, tylko że te Cloud Bootsy nie są enchantowane. A ja muszę sobie spierdzielić stąd jak najszybciej. Dobra, dobra, udało mi się chyba w ogóle stąd zorać. Ta, udało mi się już zorać raczej, tylko że lekkie lagi na serwerze tutaj niestety powodują... Ej, jak on to wcykał tak fajnie? Ej, no tego to się nie spodziewałem, no totalnie się tego nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Że on tak fajnie styka tą perłę. Niezłe tutaj umiejętności ma Domixo. Domix. No, nieźle, nieźle. Nieźle, panie kolego. <laughs> A tutaj coś nie pykło, dobra, ale lecimy stąd spawna w takim bądź razie. Wypierdzielaj ode mnie, co? No, poszli. Dobra, udało się zorać. <laughs> Udało się zorać. Dobra, widzowie, mi starczy raczej na ten film. Ja wam dziękuję za oglądanie, także widzimy się w kolejnych i hej, cześć, siemanko.